Możemy kolejne zadanie z buforów, troszeczkę trudniejsze. Tutaj mamy kwas mrówkowego, ok, i dodano jednego z litowców. W porządku. No to zapiszemy sobie równanie reakcji, wiadomo, czyli mamy tak, H, C, O, O, H plus wodorotlenku, czyli MeOH mamy, czyli mamy dokładnie tyle samo jonów metalu, co grup OH, więc mogę sobie napisać OH-, pamiętając o tym, że to jest mój wodorotlenek. No i co my tu będziemy mieli? No to mamy HCOO- minus i woda. Ok, w międzyczasie narysuję sobie tabelkę. Troszeczkę może szerzej niż wcześniejsze rysowałem. Będzie troszeczkę, jak widzę, więcej do zapisania. Ok, no i dobra, tutaj też sobie zrobimy. Niech będą wszystkie elementy. No dobra, no to stan początkowy, zmiana oraz stan równowagi. Rzecz jasna. Dobra, czyli co, mamy tabelkę i tutaj mamy jeszcze podane liczby moli, więc może przeniesiemy sobie trochę wyżej treść. Czyli mamy tak, liczba moli tego kwasu, czyli N1, no to jest objętość razy stężenie, no to objętość podamy sobie w litrach, decymetrach, to samo w tym przypadku. No i mamy 0,3 molowy roztwór, no to 0,15 z tego mamy mol kwasu. Dobra, czyli tutaj sobie wpisuję 0,15 do tabelki i mamy teraz N2, czyli wodorotlenku, 2,8 grama wodorotlenku, no to liczba moli wodorotlenku to jest masa substancji, czyli co te 2,8 grama przez masę molową tego naszego wodorotlenku oczywiście. No i to jest oczywiście też w molach, więc wstawiamy sobie tutaj do tabelki, trochę zmniejszę. No i wstawiamy sobie do tabelki w takim razie. No i cóż, na początku produktów zakładamy, że tutaj nie było, chyba że coś tu napisali jeszcze. No nie.
Czy oczywiście to jest bufor, więc to też tutaj było, ale nas to ogólnie nie interesuje w tym zadaniu. No i co? No i jak wiemy, mamy tutaj, bufor jest kwasowy, bo tam pH było 3,45, poza tym to jest bufor ogólnie kwasowy, tych dwóch substancji złożone, podobnie jak bufor octanowy. No i teraz tak, w takim razie w niedomiarze musimy mieć OH-, skoro jeszcze mamy to pH, które jest kwasowe, to znaczy, że część tego kwasu musiała pozostać. Niedomiar, czyli w niedomiarze mamy naszego wodorotlenku w takim razie, inaczej to było dość trudno określić. No i oczywiście można, jeżeli będzie takie zdanie, to również je zrobię. Czyli będzie ubywało dokładnie tyle samo naszego wodorotlenku, całkowicie musi przereagować. No i w takim razie tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę, więc tego też tyle musi ubywać. No to produktu w takim razie musi powstawać tyle samo, no i tej wody też, chociaż ona znaczenia tutaj, tak jak mówię, nie ma, nie będzie nam potrzebna. Będzie nam potrzebna oczywiście nasza ilość tego, wiadomo, tej soli tutaj, powiedzmy tego anionu, który jest zasadą Brønsteda, czyli w sumie możemy wywnioskować, że tego na początku nie było. Ale zobaczmy sobie dalej, czyli co? Czyli tutaj wpisuję sobie 0,15 minus 2,8 przez m. No tutaj mamy oczywiście 2,8 przez m, no i tutaj również mamy 2,8 przez m. Dobra. Więc tak to wygląda jak dotąd. Ja te liczby moli sobie tam gdzieś na górę wstawię. Wrzucimy je sobie tam nad to. No i teraz tak, tabelkę mamy już gotową. No i teraz skorzystamy sobie oczywiście z równania Hendersona-Hasselbalcha, czyli mamy pH równa się pKa dla kwasowego minus logarytm. No i tu będziemy mieli stężenie kwasu przez stężenie zasady. No i co? No i musimy sobie podstawić. Tam było 3,45. Dobra. Oczywiście tak, jeszcze możemy napisać, że pKa to jest ujemny logarytm z Ka, czyli w sumie zamiast tego mogę podstawić sobie to, tak naprawdę. I tak też zrobimy. Czyli tak, pH było 3,45, to się równa ujemny logarytm ze stałej, tam jest 1,8 razy 10 do minus czwartej.
Minus, no i tutaj ten logarytm jeszcze trzeba by było sobie zapisać. To sobie też to zmniejszę. Aha. Dobra, minus logarytm. No i tak, kwasu mieliśmy tyle. Tutaj mamy kwas oczywiście. Tutaj będzie nasza zasada. Więc podstawiamy sobie, więc mamy 0,15 minus 2,8 przez m przez... No tak jak pokazywałem w poprzednich zadaniach, objętości mi się tutaj skracają, więc mogę sobie je pominąć, no bo zresztą może tak zrobię nawet, skoro to jest liczba moli. Prawda? I tutaj będziemy mieli jakąś objętość, a tutaj mamy 2,8 przez m tej zasady, tak, tej zasady tutaj. No i też by trzeba było to podzielić przez tą objętość, prawda? Skoro tak, więc mogę sobie tutaj te objętości po prostu skrócić. No i wykonamy sobie działania w takim razie. Dobra. Więc tak, no to wykonamy sobie działania, czyli mamy 3,45 równa się. Znaczy tak, to zadanie jest generalnie według mnie przynajmniej wymyślone z głowy przez kogoś, kto prowadził zajęcia i no z jego dokładnością może to być różnie, natomiast sposób postępowania zawsze z tego rodzaju w takich zadaniach, wiadomo, w zależności od tego, co tam z czym, ale generalnie zawsze jest ten sam. No więc wpisujemy sobie, liczymy sobie, ile to jest i to jest 3, 4, nie, 7, 4, 5, to kawałek dalej. Dobra, czyli mamy 7, 4 i 5. No myślę, że to jest 7, 4, 4, 7, to myślę, że sobie tak mogę zrobić. Minus logarytm. No i tutaj mamy z tej liczby, czyli tak, muszę sobie ten licznik w tej chwili tutaj może skopiować po prostu, będzie trochę szybciej skopiować i ten nasz tutaj licznik, może tak, muszę pomnożyć przez odwrotność tego mianownika, czyli muszę go tutaj odwrócić, wiadomo, więc tu będę miał m przez 2 i 8 i to jest wszystko razem logarytmowane, tak sobie zróbmy. Aha, dobra, czyli odejmujemy sobie 3,45 minus 3, 7, 4, 5.
No i tutaj, czyli przeniosłem sobie na drugą stronę równania, no i mi wychodzi minus 0,295 równa się minus logarytm. No i wykonamy sobie teraz tutaj te działania. Może już zostawię ten kwadratowy, czyli tak, ten ułamek razy 0,15 to jest 0,15 m przez 2,8 minus to razy to, no to jest 1, czyli minus 1. No. Teraz tak, tu mamy minus w obu miejscach, w związku z tym możemy uznać, że go tutaj nie ma, czyli przemnożymy sobie przez minus 1 i będziemy mieli taki wynik obie strony równania. No i teraz trzeba zapisać to działanie w odpowiedni sposób, korzystając z logarytmów. To jest oczywiście zapytanie. 10 do tej potęgi ma nam dawać tą liczbę, więc 10 do potęgi 0, 2, 9, 5 ma nam dawać to, co tutaj mamy. No i ok, czyli co zrobimy teraz? Teraz zrobimy tak, że zrobimy sobie tu wspólny mianownik, czyli tu sobie mogę zrobić 2,8 przez 2,8 zamiast tej jedynki. No i wszystko można zapisać na jednej kresce ułamkowej oczywiście. Dobrze, ten kawałek sobie skopiujemy po prostu. Już tak wszystkiego nie będę skracał. No i tutaj to 2,8 trzeba napisać z minusem oczywiście. No więc przemnożymy obie strony przez to, co w mianowniku, czyli będziemy mieli 2,8 razy 10 do potęgi 0, 2, 9, 5 równa się, no i to, co tu mieliśmy w liczniku w takim razie. No i dodamy sobie teraz do obu stron równania 2,8, czyli będziemy mieli 2,8 razy 10 do potęgi 0, 2, 9, 5 plus 2,8 i to się równa 0,15 mas molowych, więc podzielimy teraz wszystko przez to 0,15, czyli sobie zrobię tutaj już kreskę ułamkową i piszemy sobie tak, to znika nam stąd, tak. No to może już to M też sobie po drugiej stronie zapiszę od razu, będziemy mieli wygodniej trochę. No i policzymy sobie, ile to jest oczywiście. Czyli mamy tak, 2,8 razy 10 do potęgi 0,295 plus 2,8, wszystko przez 0,15. No więc wychodzi nam tutaj masa molowa całego tego wodorotlenku 55 i tu jest dalej 485, napiszmy.
No myślę, że nawet tutaj 9 możemy sobie zrobić, bo tam dalej jeszcze dwójka, więc spokojnie możemy sobie tutaj zrobić 9 już. Będziemy się bawić. No i tam w gram na mol oczywiście. No i co pozostało? No to masa molowa MeOH. No to jest nasze Me plus tlen ma 16 z układu, wodór 1, więc plus 17 i to oczywiście mamy też w gramach na mol. No i teraz wystarczy ten nawias, który tutaj sobie napisałem z masą molową, przyrównać do tego 55. Czyli tutaj sobie przyrównamy 55, 49, no i odejmiemy 17 stronami, więc 55, 49, 17 odejmujemy, czyli mamy 38 i 49. No to najbardziej zbliżony jest oczywiście potas, gram na mol. Także naszym pierwiastkiem będzie potas. Tak jak myślałem, raczej zadanie jest wymyślone z głowy. Trudno mi powiedzieć, czy na pewno, ale tak stawiam. Także zobaczcie sobie jeszcze raz, bo to jest takie dość złożone, jeżeli chodzi o ilość obliczeń, prawda? Więc tak to wygląda. Dzięki za uwagę. Jeżeli czegoś Cię nauczyłem, daj suba, łapę w górę, poleć mnie znajomym i do następnego filmu. Cześć!